Cześć, ja jestem Maciek, a w filmach na tym kanale pomogę Wam poniekąd zdać prawo jazdy we Wrocławiu. Pojeździmy sobie po newralgicznych miejscach, opowiemy sobie o kluczowych elementach, jakie są ważne na egzaminie, a dziś pierwszy z filmów i wybierzemy się na Jagodno.
I tutaj na światłach pojedziemy sobie w lewo. I pamiętamy, że mamy strzałkę kierunkową, tak? Sygnalizator S3, więc pieszych żadnych innych aut tam nie powinno być, gdzie my jedziemy, nie? Tutaj pilnujemy, żeby na te obszary wyłączone nie najeżdżać i staramy się celować od razu na prawy pas. O, właśnie tak.
I tutaj możemy dostać takie polecenie, że w najbliższym możliwym miejscu będziemy sobie zawracać. Czyli ja bym radził już tutaj sobie zmieniać pas na lewy, szukać sobie tam miejsca, czyli kierunkowskaz, lusterko i zmieniamy sobie pas na lewy, bo o tym, że zawracać możemy jedynie z lewego pasa, jesteśmy informowani dopiero tutaj, a tutaj już może być za późno. Przejazd kolejowy, więc zwalniamy, rozglądamy się na przejeździe. I tutaj dwójeczka, obserwujemy rondo. I pytanie, czy możemy wjeżdżać. Jeśli możemy, to wjeżdżamy. I tutaj trzymamy się swojego pasa, on nas ładnie wyprowadzi z tego ronda. Pamiętamy o prawym kierunkowskazie, rozglądamy się za pieszymi i rowerzystami no i trzymamy się swojego pasa. I znowu ten sam przejazd kolejowy, rozglądnąć się głową, zwolnić prawo, lewo, upewnić się o możliwości wjazdu i jedziemy dalej. I teraz mamy prostą drogę, chwilę spokoju, pilnujemy, żeby trzymać się 50 na godzinę. No i całe to wydawałoby się kłopotliwe rondo na Jagodnie mamy załatwione.